Następna Agropogoda jutro przed szóstą rano w T V P Info. Zapraszamy.
Voltaren Max ma unikalną formułę. Dzięki niej trzy razy więcej substancji czynnej przenika przez skórę. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Lidlowe ceny zostają niskie. Lidl chroni rodziny przed inflacją cały rok. Uda lub podudzia kurczaka czterdzieści dwa procent taniej, siedem czterdzieści dziewięć za kilogram. Tak, czterdzieści dwa procent taniej, siedem czterdzieści dziewięć za kilogram. Orzechy nerkowca ale sto osiem osiemnaście, dwa plus jeden gratis. A wszystkie markowe kosmetyki trzeci produkt za złotówkę. Lidlowe ceny. Niskie, choćby nie wiem co.
Odporność, energia, sprawne myślenie, wzmocnienie organizmu. Vitotal dla mężczyzn. Witaminy i minerały w wysokich dawkach.
Jesteśmy najbliżej, więc wiemy najwięcej. Najważniejsze informacje z regionalnych ośrodków T V P. Ekspres Regionów. Kilka razy w ciągu dnia. Teraz także o dwunastej czterdzieści pięć. Na dzień dobry. Rolnictwo bez tajemnic. Czyli dawka informacji dla widzów zainteresowanych rolnictwem. Agrobiznes, Agropogoda i magazyn rolniczy. Od poniedziałku do piątku od szóstej trzydzieści w T V P trzy.
Na program zaprasza sponsor. Producent leków w kroplach Juvit Kids D trzy.